Dzisiaj kolejny dowód, dlaczego warto inwestować w przyszłość. Może dużo osób tego nie rozumieć, tego nie czuć, dlatego może pomogą tutaj materiały wideo, które chciałem wam pokazać. A mianowicie, czy kojarzycie ten materiał, jak chłop jedzie w Tesli, w Cybertrucku, korzysta z Apple Vision Pro na swojej twarzy, coś tam klika, coś tam korzysta z metaversum podczas jazdy Teslą. Oczywiście potem gościu został złapany i oficerze mogę wyjaśnić i tak dalej, ale ludzie będą tak wyglądali w przyszłości. Będą korzystali ze swoich okularów, będą coś cały czas pracować podczas jazdy, spaceru i tak dalej, i tak dalej. To jest przyszłość. To, co widzieliście przez ostatnie tygodnie i miesiące z Apple Vision Pro, to też będzie potem robione z, z Metą i z ich okularami, więc mixed reality i autonomiczność pojazdów to jest przyszłość. To są narracje, w które ja inwestuję i które ja opisałem na swoim Discordzie. To nie jest do zatrzymania. Coraz więcej osób korzysta ze swoich telefonów podczas jazdy. Wszyscy są rozproszeni. Uwaga jest coraz krótsza. O, ludzkość się kończy, co ja będę robił z moim golfem spalinowym w przyszłości? W sobotę nie będę mógł jeździć, bo będą automaty jeździć na drodze. O nie, koniec świata. Pokolenie Z, Alfa i następne pokolenia będą korzystały właśnie z okularów. Na chwilę obecną jest to poziom technologiczny na poziomie Nokia trzydzieści trzy dziesięć, nie? Chodzi mi o to, że to jest początek technologiczny, potem będzie miniaturyzacja coraz większa i ulepszanie tej technologii aż do takich, takiego, takiej skali, że, że to będzie naprawdę bardzo malutkie wokół gdzieś twarzy przyczepione i wszyscy będą z tego korzystać. Więc musi być autonomiczność na poziomie czwartym. Tesla jest najbliżej, więc to będzie zagranie na autonomiczność na poziomie trzecim i czwartym już teraz. Potem do tego właśnie Meta czy Apple, jeśli chodzi o mixed reality, no i Unity pod tworzenie aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Więc jest mega dużo tematów, które w takim dziesięciosekundowym filmiku zobaczyliście, które my powinniśmy jako inwestorzy widzieć, że to jest okazja do inwestycji. A możesz się oczywiście nie zgadzać, dlatego napisz w komentarzu, dlaczego nie. A my inwestujemy i ciśniemy. Pozdro!